O bądź nam pozdrowiona, Jadwigo święta Pani. Dziś ziemia śląska Tobie wierna, serca niesie w dani. Dziś ziemia śląska Tobie wierna, serca niesie w dani. Och, chciej pobłogosławić to Staropolskie plemię, my wiernie pieśnią wielbić, sławić będziem Twoje imię. My wiernie pieśnią wielbić, sławić będziem Twoje imię. Jak świtu złote blaski Twe serce tu jaśniało, Ty w nasze serca ześlij łaskę, by jak Twe kochało. Ty w nasze serca ześlij łaskę, by jak Twe kochało. Przychodziliśmy k Tobie, gdy wróg nałożył pęta, wolności jasnej dzisiaj Tobie przyjmij hołd święta. Wolności jasnej dzisiaj Tobie przyjmij hołd święta. Boże, otwórz nam usta na chwałę spraw Twoich, w których jesteś cudowny zawsze w sługach swoich. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Słowo po całym świecie zabrzmi okrzykami, księżnę świętą Jadwigę ogłoś pochwałami. O narodu godnością wielce jest wsławiona i z różnymi dworami książąt spokrewniona.
Już od samej młodości cnotami jaśniała i doskonałościami swymi przyświecała. W całym swym ziemskim życiu cnót zwierciadłem była, pobożny przykład siebie wszystkim zostawiła. O księżno, wzorem Twojej świątobliwości, ukaż nam drogę doskonałości. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nie. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Śląskiemu za mąż dana była Henrykowi, piastowskiemu książęciu, wielkiemu wodzowi. A gdy siedmioro dzieci światu urodziła, ku innym celom wówczas swe oczy zwróciła. Małżonka nakłoniła do wstrzemięźliwości, z nim śluby uczyniła do zgonnej czystości, w których przez lat trzydzieści ustawicznie trwała anielskiej niewinności. Święta Jadwigo, prosimy Ciebie, módl się za nami, byśmy byli w niebie. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, Jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Święta Jadwiga chociaż wielką księżną była, na wysokim godności stopniu zostawiła. Cicha, pokorna i skromna, ukazała wzory pogardy tego świata, głębokiej pokory, wrzody chorych i ręce, ubogich i nogi, i sióstr trzebnickich chusty, i ławki i progi. I gdziekolwiek kapłańska noga kiedy stała, pokorna księżna takie miejsca całowała. Pan kieruje pokornych ku sprawiedliwości, a cichych poucza o swoich drogach. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Na twardym łożu zawsze ciało umartwiało i snu i mięsnych potraw. Najczęściej boso w zimie po śniegu chodziła, najokrutniejszą chłostą plecy swe raniła. Zgrzebną włosienicą ciało przykrywała i grubym pasem boki często krępowała. Gardząc wszelkimi trunkami, czystą wodę piła, która na oczach wielu w wino się zmieniła. Służmy Panu w pobożności i umartwieniu po wszystkie dni nasze. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Za towarzyszkę miała cnotę cierpliwości i z ochotą znosiła wszelkie przeciwności. Wybrała ciężką drogę, krzyżami znaczoną, najlepszą była matką i przykładną żoną. Będąc posłuszną Bogu, z wszystkim się zgadzała, śmierć dzieci jak i męża dzielnie przeżywała. Gniew jej niewieścim sercu nigdy nie przebywał, lecz każdy biedny człowiek dobroć tam zdobywał. Sprawa, byśmy uczyli się cierpliwości i zawsze zgadzali się z wolą naszego Ojca. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Rozmowa z Bogiem zawsze serce rozgrzewała, jasność bijąca z twarzy ducha olśniewała. Dnie przedłużając w noce, noce wiążąc z dniami, zbliżała się do Boga swymi modlitwami. Mękę Pana naszego niezwykle ceniła, tak z krzyża Zbawiciela świętość się zrodziła. A Chrystus swym miłosierdziu księżnej się objawił i z tronu swojej męki jej pobłogosławił.
Rozgrzej nasze serca, niech w modlitwie nie ustają, a miłosierdzie Boże zawsze wychwalają. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Przez żywą wiarę i miłość Pana Boga czciła, czyniąc zaś dobro ziemskie, bliźniemu służyła, a na ziemi trzebnickiej klasztor zbudowała, aby tu zawsze kwitła Chrystusowa chwała. Chorzy więźniowie bezdomni, którzy się zjawiali, ratunku i pomocy od niej doznawali. Matką była dla ubogich i cuda czyniła, a dwom nawet skazańcom życie przywróciła. Błogosławiony człowiek, który myśli o biednym, Pan go ocali w dniu nieszczęścia. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Dar proroctwa od Boga także otrzymała, wszystko też się spełniło, co przepowiedziała. A oświecona duchem Najświętszej światłości wiedziała, kiedy Bóg ją Święci z nieba na ziemię z poselstwem przybyli, wreszcie ziemskiej pielgrzymki koniec oznajmili. Jadwigę księżną Śląska Chrystus wziął do siebie, abyśmy swą patronkę także mieli w niebie. Służebnica Twoja, Panie, cieszy się pośród zbawionych. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Z pokłonem Jezu Chryste ofiaruję Tobie te godzinki ku większej czci Twej i ozdobie. O przyjmij je łaskawie ze szczerej miłości. O Jezu miłosierny, odpuść nasze złości, byśmy na wzór Jadwigi zawsze Ci służyli i z nią i ze świętymi z Tobą w niebie żyli. Jadwigo, naucz nas pod krzyżem Pana stać i przyjąć Jego moc. Jadwigo, naucz nas i przyjąć Jego moc. Jadwigo, naucz nas.